Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania tematu tego, jak rozwijała się nowa kultura europejska, która zdominowała sztukę, architekturę czy literaturę doby siedemnastego wieku. Zapraszam serdecznie. Na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku renesansowe nurty, które dominowały w Europie przez prawie cały szesnasty wiek, zaczęły stopniowo tracić na popularności. Naukowe, oświecone nurty renesansu, które promowały przede wszystkim rozwój naukowy i kulturowy, zaczęły robić się coraz bardziej niepopularne w tej epoce zdominowanej przez liczne wojny religijne i prześladowania, do jakich doprowadziła najpierw reformacja, a później kontrreformacja, w konsekwencji czego od siedemnastego wieku znaczna część Europy była wyniszczona i wykrwawiona licznymi wojnami. Zdesperowana ludność cywilna wielu państw europejskich szukała jakiejkolwiek formy pocieszenia i otuchy, którą mogłaby znaleźć w tych ponurych czasach pełnych niepewności, represji czy prześladowań. I właśnie w tamtym okresie wraz z nasilającymi się ruchami kontrreformacyjnymi na popularności ponownie zaczął zyskiwać Kościół, który stawał się w tych trudnych czasach główną ostoją pociechy i bezpieczeństwa. W efekcie czego od siedemnastego wieku dało się zauważyć, że Kościół katolicki zaczął stopniowo odzyskiwać na popularności i ponownie zyskiwać wielu wiernych na terenie całej Europy. Następnie Kościół zaczął stopniowo wykorzystywać tą odbudowaną reputację, aby rozbudować swoją potęgę i pozycję, żeby pokazać, że nawet pomimo wszystkich zniszczeń, jakie spowodowały szesnastowieczne wojny religijne, pozycja Kościoła jest niezachwiana. To położyło fundamenty pod rozwój nowej kultury, która zdominowała rzeźbiarstwo, architekturę czy literaturę siedemnastego wieku, jaką był barok. W architekturze barok szybko dał się poznać jako nurt cechujący się ogromnym bogactwem i przepychem, jeśli chodzi o dekoratorstwo wnętrz czy zewnętrzne ozdoby, rzeźby czy inne elementy wykończeniowe. W efekcie czego siedemnastowieczne rzeźby czy dzieła architektoniczne cechowały się właśnie ogromnym przepychem, ogromną ilością złota, srebra czy innych kosztowności, które miały podkreślać silną pozycję zarówno Kościoła, jak i władz świeckich, by w ten sposób pokazywać wiernym, że nawet pomimo wszelkich przeciwności losu, najważniejsze instytucje duchowe czy świeckie nadal zachowują silną pozycję polityczną i społeczną w Europie. W efekcie czego od siedemnastego wieku dało się zauważyć występowanie coraz większej ilości nie tylko bogato zdobionych kościołów, ale również wszelkiej maści równie bogato zdobionych dworków szlacheckich czy pałaców królewskich, z czego najbardziej koronnym przykładem jest tutaj pałac w Wersalu z siedemnastego wieku, zbudowany na zlecenie króla Ludwika czternastego z dynastii Bourbonów. Był to największy pałac królewski, jaki kiedykolwiek wybudowano na terenie Europy, który w siedemnastym wieku stał się nie tylko symbolem potęgi Francji jako jednego z wiodących mocarstw ówczesnej Europy, ale również był on jednym z najbardziej koronnych przykładów architektury barokowej, która zdominowała siedemnasty wiek. Okres ten bardzo sprzyjał również rozwojowi malarstwa, gdzie stopniowo zaczęto odchodzić od renesansowych nurtów humanizmu, czyli zainteresowania naturą ludzką, a bardziej zaczęto zwracać się w kierunku motywów bardziej mistycznych i martyrologicznych, co oznaczało, że w baroku ponownie zaczęto interesować się motywami duchownymi i religijnymi, czerpanymi często z Pisma Świętego, w efekcie czego na wielu obrazach siedemnastowiecznych ponownie dało się zauważyć pewien powrót do zainteresowania motywami religijnymi, które były tak charakterystyczne w tym okresie, biorąc pod uwagę odbudowującą się wówczas reputację Kościoła katolickiego. W tym również okresie jednak nie zaniedbano także rozwoju nauki i filozofii. To właśnie w siedemnastym wieku zaczęły pojawiać się zupełnie nowe nurty, spośród których najbardziej charakterystycznymi był nurt racjonalizmu i empiryzmu. Te dwa nurty, które pojawiły się w drugiej połowie siedemnastego wieku, zakładały pokładanie dużego zaufania w rozumie i codziennych doświadczeniach. Racjonalizm uważał, że wszelkie zjawiska z życia wzięte należy poddać racjonalnej analizie logicznej, która pozwoliłaby zrozumieć człowiekowi lepiej, jak funkcjonują pewne zjawiska w codziennym życiu oraz naturze. Empiryzm z kolei uważał, że czerpanie wiedzy powinno odbywać się przez codzienne empiryczne doświadczenia, które zbieramy przez całe nasze życie. Empiryzm wyznawał ideę, że każdy człowiek od chwili narodzin jest tak zwaną czystą kartą, z łaciny magna carta, co oznacza, że w momencie, kiedy każdy z nas się rodzi, jest czystą kartą, na której nic nie zapisano. Jednakże z upływem lat, wraz z zbieraniem coraz większej ilości doświadczenia, człowiek stopniowo się rozwija i zdobywa coraz większą ilość wiedzy, która przysłowiowo jest na tej czystej karcie zapisywana i gromadzona przez całe nasze życie.
To właśnie w siedemnastym wieku za sprawą ówczesnego rozwoju nauki, oświaty czy filozofii pojawili się jedni z największych uczonych w dziejach świata, do których zaliczali się między innymi Galileusz czy Isaac Newton. Ten pierwszy był zasłużonym włoskim astronomem, którego badania w siedemnastym wieku potwierdziły między innymi słuszność teorii Mikołaja Kopernika o teorii heliocentrycznej, że to Ziemia krąży wokół Słońca wraz z innymi planetami. Z kolei Isaac Newton stał się autorem trzech praw dynamiki, które pozwoliły sformułować zasady tego, jak działa i funkcjonuje grawitacja. Ich badania znacząco popchnęły do przodu rozwój wielu współcześnie występujących nauk, takich jak astronomia czy fizyka. siedemnasty wiek był również okresem, w którym żywo rozwijał się teatr oraz literatura. Teatr siedemnastego wieku czerpał garściami z teatru elżbietańskiego i twórców takich jak William Shakespeare. Z kolei w literaturze zaczęły pojawiać się nowe wątki, które krytykowały i obnażały na światło dzienne wiele ludzkich wad i niedociągnięć, krytykując je i zmuszając oglądających bądź czytających dzieła kulturowe ludzi do głębszej refleksji nad swoją naturą. Do najsłynniejszych twórców teatralnych i literackich siedemnastego wieku należeli między innymi francuski komediopisarz Molière, który służył na dworze króla Ludwika czternastego i który był autorem słynnej komedii Skąpiec, w której krytykował i wyśmiewał on ludzką chciwość oraz skąpstwo, a także miłość do pieniędzy, a innym znanym twórcą siedemnastego wieku był z kolei Miguel de Cervantesa, który był autorem słynnej powieści Don Kichot z La Manchy, w której poruszał on wątek romantyzmu rycerskiego, krytykując jednocześnie jego różne wady i słabości. Zaś sama postać Don Kichota stała się po dziś dzień jedną z najbardziej ikonicznych postaci w historii literatury. Jak więc widać, siedemnasty wiek wraz z nastaniem epoki baroku przyniósł zupełnie nowe, radykalne przemiany, jeśli chodzi o rozwój kultury, architektury, literatury czy nauki. Podsumowując, od siedemnastego wieku dało się zauważyć stopniowy proces odbudowywania się popularności Kościoła wraz ze wszystkimi tymi głębokimi kryzysami, jakie nastały w Europie po okresie reformacji, kontrreformacji i licznych towarzyszących mu wojnach religijnych. W tym również okresie zaczął stopniowo rozwijać się Barok jako zupełnie nowa kultura, która zdominowała Europę Zachodnią. Wraz z barokiem zaczął dominować między innymi bogaty przepych, jeśli chodzi o architekturę i dekoratorstwo wnętrz, zarówno w kościołach, pałacach czy dworach szlacheckich, czego najlepszym przykładem może być pałac w Wersalu na terenie Francji. W tamtym również okresie następował dynamiczny rozwój nauki i filozofii za sprawą dzieł takich jak prace Galileusza, który potwierdził teorię heliocentryczną Mikołaja Kopernika, czy prace Izaaka Newtona, brytyjskiego fizyka i matematyka, który opracował trzy prawa dynamiki, które położyły fundamenty pod prace i badania prowadzone nad tym, jak funkcjonuje grawitacja. W tym również okresie dochodziło do dynamicznego rozwoju literatury i teatru za sprawą takich twórców jak Molière, czyli autor słynnego Skąpca, czy powieściopisarz Miguel de Cervantes, który był autorem słynnej powieści Don Kichot z La Manchy. W tym również okresie wraz z rozwijaniem się nurtów takich jak racjonalizm i empiryzm rosło pod koniec siedemnastego wieku zainteresowanie ludzi nowoczesną nauką, co utorowało drogę do epoki oświecenia, która miała zdominować scenę naukową Europy w osiemnastym wieku. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.